Niesamowite. Kolejna ładna ryba. Już nie aż taka ładna jak tamta. Zdążyłem wyłączyć kamerę. Wyłączyłem kamerę. Podejrzewam, że już nie jest aż tak obfita ryba. O, też ładna, ładny okoń.
Siema, siemanko moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym materiale. Mam nadzieję, że coś widać i że coś słychać. Skitrałem się za drzewem, bo tak wieje, że jest jakaś masakra. Moi drodzy, zapraszam was dzisiaj na film, na łowienie nareszcie fajnych okoni, dużych okoni, jak dla mnie bardzo dużych okoni, na właśnie dropshota. Wreszcie udało mi się coś połowić. Co prawda czas spędzony dzisiaj nad wodą względem tego, co się działo, to jest jakaś masakra, bo było bardzo mało ryb, bardzo w krótkim okresie w ogóle żerowały, ale myślę, że doskonale udało się wykorzystać te okresy i moment żerowania tych ryb, więc zapraszam, zobaczcie, co udało mi się złowić tego dnia nad wodą. Miłego oglądania.
Jest ryba. To tylko nie spadła. O, chyba okoń. O, jak to jest okoń, to dobry. Bardzo delikatne zassanie. No ciekawe. Kurde, wszystko jest zamarznięte. O, o, coś tu świruje. Uuu, kurde. Żebyś tylko mordo nie spadł. Patrzcie na to, jaka ryba. <laughs> O kurde. Jezu, mordeczki, zobacz, jaka piękna, piękna sztuka. Pod czterdzieści centymetrów. Dokładnie tam trzydzieści siedem, osiem, nieistotne. Piękna ryba, największa złowiona w tym roku na dropshota. Zobaczcie, jaką ma mordę. Oczywiście szybciutko wraca do wody. O, ryba jest przepiękna. Co prawda jest mocno zdezelowana przez życie.
I poszedł garbus piękny. Ła, Jezus Maria, co tu się stało przed chwilą? To jakaś masakra. Nic się nie działo, jestem od półtorej godziny, jestem zmarznięty, jest strasznie zimno. Jest masakra. Ła. Nic się nie działo na różne przynęty. Na totalnie, nie wiem, może to przypadek, może nie przypadek, zaraz zobaczymy. Totalnie nic się nie działo. Totalnie. Pierwszy rzut na pijawkę Perch Profesora. O, pewnie to też nie przypadek, że w kolorze bimber coś tam. No strzeliła piękna ryba. Szczerze już nie chciałem tego głośno mówić, ale mówię, no okoń wymiar... <laughs> wymiarowy. Kuźwa, okoń z miarą pod moją życiówkę. Branie ultra delikatne. Delikatne zassanie. Nawet nie poczułem takiego charakterystycznego pyknięcia, nic. Lekkie, delikatne branie. Zacinka, a tu cofa kij. Mówię, ja, to jest to. Myślałem, że jest dużo mniejszy, mówiąc szczerze. A to była piękna, duża, jak ja to mówię, stara ryba po przejściach. Piękny okoń. trzydzieści siedem albo osiem centów, nie pamiętam. Nieważne, piękna ryba. Oby nie ostatnia dnia dzisiejszego. No, niesamowite. Kolejna ładna ryba. Już nie aż taka ładna jak tamta. Zdążyłem wyłączyć kamerę. Wyłączyłem kamerę. Podejrzewam, że już nie jest aż tak obfita ryba. O, też ładna, ładny okoń. Na pewno nie ma trzydziestu siedmiu. Byłby zbyt piękny oczywiście, chociaż zobaczcie, co tu się dzieje. Dzwonią do mnie. Nie mogę dzisiaj teraz odbierać, człowieku. No ładna, gruba ryba kolejna, zobaczcie. No myślę, że trzy dyszki jest. Może nie, ale jest gruba ryba. O, zobaczcie. Pięknie. Jakie kolorowe płetewki. I gdzieś tam zassana pijaweczka. Perch profesora, sztosiwo. No, tutaj już było bardzo fajne branie, niestety nie nagrało się prawdopodobnie, bo wyłączałem wtedy kamerę. No ale ryba taka trzydziesteczka. Kolejny, dosłownie kolejny rzut na pijawkę, więc nie ma co czekać. Łowimy, póki biorą. Masakra, moi drodzy, masakra. Opa. Szybko zakładam rękawiczkę. O, na zimną i mokrą rękę jeszcze to tak nie do końca dobrze się to zakłada. Słuchajcie, co się wydarzyło? Najpierw piękna ryba, trzydzieści siedem, osiem, prawie czterdzieści, myślałem już, że życiówka. O, potem skończyłem swój wywód.
Chciałem... <laughs> Wyłączyłem kamerę. Włączyłem z powrotem, bo od razu po <laughs> wyłączeniu kamery pyk, lekkie cyknięcie, delikatne, ale już wyczuwalne. Branko i siedzi okoń trzydzieści centymetrów. Gruby, fajny oks. No, może to przyszła ich pora, może przyszła ich godzina, a może się udało wstrzelić przynętę. Bo próbowałem już wcześniej na różne kolory, na pijawki też te, nieb-, te niebieskie, mówię, te fioletowe, też z percha profesora i nic takiego się nie działo. Więc teraz jest kwestia, albo trafiłem w kolor przynęty i w ich gusta dzisiaj, przynajmniej u tych dwóch ryb, ale dwie ryby już są na tyle zacne, że coś pięknego. No i zobaczymy, czy trafiłem w gusta, czy to był przypadek. No ale kurczę, dwie ryby z rzędu, z tego samego miejsca, prawie że na tą samą przynętę, to nie wiem, czy można nazwać przypadkiem. trzydzieści siedem albo osiem centymetrów, potem sprawdzę. I do tego jeszcze trzydziesteczka. No szaleństwo, szaleństwo. No i cóż, delikatna zmiana pogody. I w ogóle przestało się dziać cokolwiek. Mamy godzinę dziewiątą trzydzieści pięć. Jestem nad wodą od godziny siódmej. Zaraz po ósmej miałem dwie ryby. Potem jeszcze dwa branka, ale to takie, że nawet ich nie czułem. Tyle tylko, że widziałem, że guma jest zsunięta tak dość mocno, więc jakaś ingerencja tam była, a zaczepu wcale, więc to musiała być ryba. I tyle. Potem się zmieniła, widzicie, pogoda. Trochę bardziej wieje. Nie ma jeszcze tragedii, ale już jest gorzej z czuciem przynęty, z czuciem tego, co jest na końcu zestawu. Więc jeżeli dalej jakieś delikatne brania byłyby, to niestety, ale mało wyczuwalne, więc tu już mogę mieć problem z tym, żeby dobrze wciąć i przede wszystkim poczuć branie. No, ale spróbujemy. Nie poddaję się, jeszcze troszeczkę na pewno posiedzę i będę chciał coś złowić.
No i nie jest łatwo, bo wiatr cały czas nam dokucza i przez to mamy problem, żeby zaciąć jakąś fajną rybę. W międzyczasie tak zwanym wyjąłem jeszcze dwie sztuki, całkiem przyzwoite, taka jedna po trzydzieści rybka, może trzydziestaczek, druga może trzydzieści dwa centymetry, coś koło tego.
Do dwudziestu czterech.
Co ciekawe, chwilę później oczywiście na tą przynętę od Perch Profesora, czyli, od, czyli na mm, pijaweczkę. Miałem piękną rybę, naprawdę to był wielki okoń. Bardzo mocne branie, w przeciwieństwie do tych wszystkich innych, jakie dzisiaj miałem. Bardzo mocne, agresywne branie.
No ale niestety ryba spadła. Potem po chwili jeszcze Piotrek miał już ze dwa brania też takie mocne, jeden hol też fajnego okonia. Ale niestety dzisiaj bardzo dobrze walczą, nie dają się tak łatwo złapać.
No cóż, moi drodzy, musicie mi wybaczyć, ale muszę wstawić tutaj jakąś muzyczkę, bo niestety, ale kilka klipów, w tym ten, nie nagrał się z głosem, a bardzo zależało mi na tym, żeby pokazać wam jednak, jak fajnie było widoczne branie, mocny strzał, fajny hol, no i piękna ryba.
No dobra, mordeczki, w związku z tym, że tak fajnie mi się dzisiaj tutaj yy, łowiło i do was rozmawiało, zorganizuję dla was konkurs. Yy, będzie polegał na tym, że rozlosuję jedną osobę, która wygra yy, paczkę przynęt ode mnie. Będzie to jakiś miks przynęt okoniowych i taki zestawik powędruje do jednej osoby, do kogoś z was. Co zrobić, żeby wziąć udział w konkursie? Przede wszystkim, no, jest to konkurs dla subskrybentów mojego kanału, więc bądź moim subskrybentem. Oprócz tego zostaw łapeczkę w górę, lajka pod tym filmem. Jeżeli masz chęci i ochotę, to wbij do mnie na Instagrama emelpiketime. Tam sobie tutaj próbuję go trochę rozwijać i tam przede wszystkim też dużo rzeczy wrzucam ym, najwcześniej. Jak widzicie, że złowiłem rybę, złowiłem danego dnia, wrzucam ją od razu i to tak wygląda. Więc zapraszam, będziecie wiedzieć z pierwszej ręki co, gdzie i się dlaczego u mnie tak, a nie inaczej dzieje. No i najważniejsze, napiszcie komentarz pod tym filmem. Dowolny komentarz, ja rozlosuję spośród wszystkich komentarzy jedną osobę, która wygra właśnie paczkę z przynętami. Więc zachęcam i zapraszam do wzięcia udziału w konkursie. A tymczasem oglądajcie dalej, co się działo na tym fajnym wypadzie okoniowym.
Ale to co oni mu... Jest, odejdź. Odejdź, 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 bo nie mogłem dociąć. Nagrywam się? Nagrywam się. Oj, ale bym ci piznął do... <laughs> Zaciąłem tą rybę kołowrotkiem, tak na dobrą sprawę. Ty patrz, i to jest znowu dobra ryba, my friend. Czy to jest... Jak to jest okoń, to to jest dobry okoń. To jest dobry okoń, jak to jest okoń. A to jest okoń. No i co mówisz, że to jest okoń, jak nie sprawdziłeś? O Boże. No niestety. Szybkie. Ops, do wody. Aj. A!
Już Kamil ma rybę.
No ładny garbus. To bardzo. Ja w szoku. Auć. Zobacz. Ugryzł mnie.
Gratuluję.
No trzy dyszki to może nie ma, no ale już jest, zobacz, bardzo przyjemny garbutek. Elegancik, nie?
Elegancik. Wypuszczaj. Do wody łowimy dalej, bo może się zaczęły brania.
Elegancko. No siema, mordo! Niestety nie udało mi się nagrać całego holu, brania i tak dalej. Peter mi tu nagrał yy, hol z telefonu kawałek. No ale zobaczcie, rybka pod trzy dyszki. Bardzo sympatyczna. Płyń, mordko, płyń. Ogólnie dobra akcja, bo my już jesteśmy w ogóle spakowani, już mieliśmy iść, ale tak mówię, ty już nie wieje. A Piotrek mówi, no weź, rzuć tylko i zobaczysz, że zaraz będzie wiało. I co? Co prawda najmniejszy dzisiaj, ale jednak okoniasty jest. Proszę bardzo. Jaki rybek? Taki dwadzieścia cztery pięć. Czekaj, wypro... Czekaj, niech on nie świruje, wyprostuję rękę ile się da.
Ło, jaki duży. Prawie jak twoja głowa, no.
Ładnie?
Wielki.
No, mała rybka, ale, ale cieszy, fajnie, że siadła. Na sam koniec jeszcze taka rybka.
Ogólnie powtarzamy sytuację.
Więc powtarzamy sytuację.
<laughs> Nadal jesteśmy spakowani.
Powtarzamy,
Kolejny, kolejny rzut, tylko ta już jest bardziej przyjemna ryba.
powtarzamy sytuację sprzed e, dosłownie dwóch minut.
Nawet nie. No, zdążyłem, sorry, zdążyłem dosłownie rzucić, ale było mocne branie.
Zamieniamy się miejscami.
Nie wiem, czy to nie będzie szczupakabr. Zaraz zobaczymy. Nie wiem, chyba tak. Obślizgun? Tak. Patelniaczek!
Patelniaczek już się... Tak jest. <laughs> Wymiar będzie.
Dobra, mam ostatnią tą gumę, więc... Co?
Wymiar jest. Wyłączę kamerę, Kamil, bierz.
Nieprawda, bo nie wyłączył. Ops. No niestety, miał być pięknym okoniem, a się okazał średnim obślizgunem, niestety. No dobra. No i dobra, mordeczki, kończymy wędkowanie na dzień dzisiejszy. Byłem yy, początkowo sam nad wodą, potem dojechał do mnie Piotrek, ale niestety, jak Piotrek już dojechał, to problem był taki, że już naprawdę bardzo mocno zaczęło wiać i to był największy problem. Ryby brały ultra delikatnie, nie mogliśmy ich wciąć, bardzo dużo brań. Nie ma wiatru? No to rzucaj. No to rzuć, tylko jej nie połam. No jak widzicie, to właśnie przestało wiać. <laughs> Dostałem znak, sygnał ręczny, <laughs> podskoki, jakieś dziwne rzeczy, że przestało wiać, a ja sobie tutaj nagrywam, więc Piotrek jeszcze atakuje i Piotrek jeszcze rzuca moją wędką w nadziei na złowienie jakiejś dzisiaj fajnej ryby. Ogólnie muszę powiedzieć, że bardzo ciekawy dzień. Rano, bardzo wcześnie, bo ja byłem od siódmej rano już nad wodą, było minus cztery, minus pięć, czyli bardzo zimno niestety. No i to się przełożyło też na to, że wszystko zamarzało, nie było fajnie czuć brań, nie było czuć się w ogóle tego, co się dzieje na drugim końcu zestawu. Potem im dalej w dzień, tym cieplej. Pierwsza ryba wyjechała jeszcze jak było zimno i była to największa ryba. Tam trzydzieści siedem, osiem, coś koło tego. Nieistotne, czy miał siedem, czy osiem, czy dziewięć. Piękny, gruby, fajny, jak ja to mówię, stary okoń. Oprócz tego udało się złowić jeszcze, jak widzieliście, trzy fajne takie okonie trzydzieści trzydzieści dwa centymetry. Jednego klocka miałem naprawdę na kiju. Miałem piękną, dużą rybę, ale to było branie zupełnie inne. Brania były dzisiaj bardzo e, takie delikatne, a to jedno branie było bardzo mocne, agresywne. No i właśnie wtedy niestety, ale ryba spadła. Więc co zrobić? Co ciekawe, przerzuciłem na, na początku połowę mojej torby wszystkiego i akurat dzisiaj udało się wstrzelić i udało się najlepiej połowić na e, pijawki od Perch Profesora. A najlepsze jest to, że dosłownie na jeden kolor.
Rzucałem również na fiolety, rzucałem również na e, róż, a tylko i wyłącznie brały na ten taki kolor, ten ciemniejszy bimber, coś tam, no sztosiwo, naprawdę pięknie połowione. Brania mega delikatne, dlatego większość w ogóle nie mogliśmy wciąć, no i przede wszystkim na pełnym dystansie. No, największy problem, jeżeli chodzi dzisiaj, dlaczego też Piotrek miał mniej brań, no to tym zestawem, który miał przy sobie i akurat z tym przyjechał, no nie mógł tam po prostu dorzucić, ale jak się spotkamy na kolejny wypad, kolejnym razem, myślę, że bez problemu będziemy miotać już w te same miejsca. Jeżeli Wam się podobało, to zachęcam do zostawienia łapeczki w górę. Nowych widzów zachęcam do zostawienia subskrypcji na kanale. No i cóż, idę mu zabierać tą wędkę, bo to już czas. Pakujemy się i spadamy do domu, licząc i kombinując, kiedy przyjedziemy tutaj raz jeszcze. No ja myślę, że już niedługo się tutaj zjawię, tylko niech przestanie wiać. To może będzie większa szansa na złowienie fajnego stworka. Dzięki bardzo, mordeczki, za oglądanie. Trzymajcie się i widzimy się na kolejnych materiałach. Strzałeczka. Cześć!